Widzę, jak na twój samochód nasrał ptak. Nie obchodzi mnie dzisiaj rumpel twój, bo za kilka kilometrów znów go strzeli chuj. Więc wypierdalaj lepiej stąd, stąd, stąd i kup samochód se na prąd, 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 bo masz furę chujową, wą, wą i jak się śmiejesz, mówisz lol, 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 nie wiem, że jakiś zajebisty nowy tuning masz i że pasy na lakierze zasłaniają ci twarz, a z głośników napierdala zajebista wiksa, masz dofon kasetowy, masz firmy pizda, wszystkie nalepki już na twoim wozie znam, ale z miejsca nim nie ruszysz, więc wypierdalaj, <laughs> laj, laj, laj.
Ja pierdolę.
<laughs> Wypierdalaj. Jako dziś na rajd, ale wyjebali tego złoma z Pimp My Ride. No i zajebiste masz te hamulcowe tarcze, choć hamować nimi możesz stopami po asfalcie, no. Więc wypierdalaj lepiej stąd, stąd, stąd i kup samochód se na prąd, prąd, prąd. Halo. Dobra.